Niedziela Palmowa. Witam bardzo serdecznie. Obchodzimy uroczysty wjazd Pana Jezusa do Jerozolimy po to, aby zobaczyć całość Jego życia, poczynając od tej radości z pokonywania ludzkich słabości, ludzkich grzechów, ustawiania, zmieniania ludzkich myśli, uzdrawiania i kończące się tym Hosanna Synowi Dawidowemu. Ale później przychodzi tajemnica Jego męki, drogi krzyżowej, skazania. Właśnie to wszystko się dzieje w Niedzielę Palmową i przeżywamy tę niedzielę jako wprowadzenie nas do Wielkiego Tygodnia. Właśnie dzisiaj, tę Niedzielę Palmową rozpoczyna się Wielki Tydzień, który potrwa do nieszpór pierwszego święta wielkanocnego, to znaczy niedzieli Zmartwychwstania Pańskiego, drugie nieszpory. Natomiast cóż, zapraszam wszystkich do udziału, szczególnego udziału w tym tygodniu Wielkiego Święta, bo to cały Wielki Tydzień jest takim dniem radości, ale i przeżywania trudu, cierpienia Jezusa Chrystusa, ale i naszego wchodzenia na tę drogę cierpienia razem z Jezusem Chrystusem. On dla naszego zbawienia wziął krzyż i na tym krzyżu umarł. Ale nie zakończyło się to śmiercią, ale życiem, zmartwychwstaniem. I chcemy właśnie w tym tygodniu, przeżywając i Triduum Paschalne, przeżyć właśnie to zwycięstwo. Poczynając od Wielkiego Czwartku, przez Wielki Piątek, Wielką Sobotę, aż do Wielkiej Niedzieli. Triduum Paschalne. Najpierw ten dzień Wielkiego Czwartku, dzień, w którym przeżywamy pamiątkę ostatniej wieczerzy, ustanowienia ciała i krwi Pańskiej. Jezus przemienia chleb w swoje ciało, wino w swoją krew i dokonuje się ustanowienie tych dwóch sakramentów, kapłaństwa i Eucharystii. Dlatego zapraszam wszystkich w Wielki Czwartek na godzinę 19 do naszej świątyni, aby przeżyć tajemnicę Eucharystii, tajemnicę kapłaństwa. Oczywiście na zakończenie tej uroczystości przeniesiemy Pana Jezusa do ciemnicy, która zwykle jest w kaplicy w parku, w kaplicy Narodzenia Świętej Marii Panny. Tam Pan Jezus w ciemnicy, a my razem z Nim przeżywamy Jego ofiarę dla zbawienia ludzi. I taka będzie adoracja przez cały piątek, aż do wieczornej mszy świętej.
do wieczornego nabożeństwa, przepraszam, które będziemy przeżywać właśnie w piątek, ale wcześniej adoracja. Ulicami będą wyznaczone godziny adoracji, dlatego zapraszam, niech jak najwięcej osób przyjdzie w tym czasie. Później przychodzi ten piątek i bardzo ważne wydarzenie dla nas, dla naszej parafii. Od wielu, wielu lat o godzinie 15 rozpoczynamy drogę krzyżową. Rozpoczynamy ją koronką do Bożego Miłosierdzia. Dzień, w którym Chrystus umiera na krzyżu dla naszego zbawienia. No i droga krzyżowa ulicami naszej parafii. Serdecznie zapraszam, jak tradycyjnie będziemy nieść ten krzyż aż do naszej świątyni na wzgórzu, na winnicy. No i wieczorem o godzinie 19 liturgia Męki Pańskiej. Rozpoczynamy od prostracji, kapłan, który będzie przewodniczył tej liturgii, rozpoczyna adorując krzyż, leżąc przed ołtarzem. Natomiast sobota to dzień Wigilii Paschalnej. Przez cały dzień będziemy przychodzić do Bożego Grobu i adorować Pana Jezusa, który jest złożony w tym grobie, wystawiony w monstrancji, ale też będzie to okazja do poświęcenia pokarmów, które wyjątkowo poświęcone w Kościele będziemy spożywać w dniu Zmartwychwstania, w czasie śniadania wielkanocnego. Będziemy składać sobie życzenia, ale właśnie ta sobota jeszcze poprzedzona będzie liturgią Wigilii Paschalnej. Rozpocznie się ona od poświęcenia ognia, wniesienia tego ognia do świątyni, odnowienia przyrzeczeń chrzcielnych, no i bogatej liturgii słowa. Zakończy się procesją mszą świętą i procesją rezurekcyjną. Jak wiemy, w piątek nie ma mszy świętej, jest tylko nabożeństwo. Jedyny dzień, w którym nikt nie odprawia tego dnia mszy świętej, bo jest przeżywana męka pańska. Natomiast zapraszam też na tę Wigilię Paschalną w środę od godziny 20. Mam nadzieję, że przeżyjemy tę radość ze zwycięstwa Jezusa Chrystusa. Zapraszam.